Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale CyklOprzygody. I w dzisiejszym odcinku wybrałem się na taki weekendowy wypad w Beskid Wyspowy. Nie wiem, kiedy ten film jeszcze wrzucę. Ostatnio nie mam w ogóle czasu na nagrywanie, bo wiadomo, szkoła się zaczęła. A dzisiaj wybrałem się w Beskid Wyspowy i nagram wam cały ten wypad. Dzisiaj zdobędziemy szczyt, na którym już kiedyś byłem rok temu, na Mogielicy, więc kto jest stałym widzem, to <laughs> pewnie poznaje okolice. No i na drugi dzień, czyli jutro, wejdziemy na szczyt o nazwie Modyń. Także zapraszam do oglądania odcinka. Myślę, że wam się spodoba, tym bardziej, że będzie lepsza jakość filmów, bo filtr UV w aparacie to będą trochę żywsze kolory. W Beskid Wyspowy wybrałem się też między innymi dlatego, że chcę przybić pieczątkę. Bo jak wiecie, zacząłem projekt zdobywania Korony Gór Polski. No i to będzie już drugi taki oficjalny szczyt Korony Gór Polski w tym roku. Także będę miał kolejny szczyt odhaczony. I w przyszłym roku na pewno będzie też kilka dojdzie szczytów, ale to jeszcze zobaczymy, co z tego wyniknie. A to nie wiem, czy to nie jest śliwka.
Na tym wyjeździe będzie trochę grzybobrania. Jest gąbka, czyli te rurki, także wiadomo, że grzyb jadalny. Generalnie to na sam szlak wyruszamy ze Słopnic, takiej miejscowości właśnie u podnóży Mogielicy. No i szlak tą łagodną trasą od strony Słopnic ma jakieś około 8-8,5 km w dwie strony 17, tak mi przynajmniej wyszło na aplikacji, bo sobie zmierzyłem raz trasę. Jak ostatnio tutaj byłem, idzie się przyjemniej, bo jednak nie jest gorąco, jest taka dosyć jesienna pogoda, taka wczesna jesień, temperatura około 15 stopni. Pogoda może jakoś specjalnie nie rozpieszcza, no za dużo słońca nie ma, jest pochmurno trochę, no ale myślę, że i tak klimat przyrody, która tutaj panuje, nadal się tutaj zachowuje. W góry się oczywiście przygotowałem, między innymi buty z grubą podeszwą, rozmiar 42. Tak, taką mam wielką girę, ale no nieważne. Ważne, że nie czuć aż tak tych kamieni pod nogami. No i taka kurtka przeciwdeszczowa z Decathlonu. Nie chcę się oczywiście niczym przechwalać ani nic reklamować, tylko mówię po prostu wam, jaki mam mniej więcej ubiór, ekwipunek. Przygotowałem się dosyć dobrze w góry. Mam ze sobą wodę, zresztą nawiązującą do Beskidów, bo krople Beskidu. I osobiście ja bardzo lubię tą wodę, wysoko zmineralizowana. W plecaku głównie sprzęt filmowy, jakieś tam inne pierdółki, no i oczywiście książeczka GOC PTTK. Wiadomo dlaczego, żeby przybić pieczątkę.
Jest jeszcze jeden element urozmaicający tą przygodę w górach. Mianowicie myślałem już, że przez te ostatnie sierpniowe susze, które były w Polsce, myślałem, że wskutek tego nie będzie grzybów, a to okazuje się całkiem inaczej. Grzybów jest sporo. Razem z rodziną zbieramy grzyby i natrafiły się naprawdę duże, nawet dosyć pokaźne. Zrobiłem kilka zdjęć, przebitek tych grzybów. Także naprawdę fajnie będzie można sobie wysuszyć te grzyby chociażby. Widoczki bardzo piękne na pierwszym odsłoniętym punkcie widokowym. No i zostało jakieś 1,5 kilometra do szczytu. Także już dużo przeszliśmy. No generalnie teraz przestrzeliliśmy trochę. No i właśnie zapomnieliśmy wejść już w drogę. Nie taką szutrową jak teraz, tylko stricte właśnie górską, taką już normalną górską drogę. 170 metrów musimy się wracać. Często zdarzały się takie wypadki. No zresztą wiecie, jak to wie Google. Wszyscy wiemy. Kieruj się na północny zachód. <laughs> No i zaczęło się już takie bardziej strome podejście. Ale spokojnie idzie wytrzymać. Także jest dobrze. Został jeszcze kilometr. Że to już powinna być dosyć taka końcówka. I taka ciekawostka. Wiecie, po czym poznać, że las jest naturalny? Właśnie po buczynie karpackiej. To znaczy chodzi tutaj o bukowy las. Te szare drzewa to są właśnie buki. Gdzieniegdzie oczywiście świerki, jodły, sosny. No i to się właśnie nazywa buczyna karpacka. Gdy widzimy same świerki, no to nie są to naturalne lasy, tylko bardziej właśnie posadzone przez człowieka, tak jak na przykład tam dalej. No to nieźle. Szliśmy tędy przez dzicz, totalnie przez dzicz, bez szlaku, także sobie trochę ukróciliśmy trasę i w tym momencie do szczytu zostało jakieś 900 metrów. No, przedzieranie się w dziczy bardzo jest satysfakcjonujące, nie? No i co, docieramy na szczyt Mogielicy. Jak widzicie, wieża widokowa jest zbudowana. Już miałem mówić, że zobaczyliśmy piękne widoki z wieży widokowej. Tak, to jest w budowie wreszcie, bo od x lat nie było tu wieży widokowej, albo wiecznie była właśnie w trakcie prac różnych. No i szczyt Mogielica, 1170 metrów nad poziomem morza, zdobyty, także udało się. Pieczątka jest, także oficjalnie druga korona Gór Polski zdobyta. A teraz ciuteczkę niżej schodzimy na piękny, naprawdę piękny punkt widokowy.
Widok naprawdę niesamowity. Jesteśmy, jak już wspominałem, w Beskidzie Wyspowym. Tam dalej są Gorce, a na samym końcu, tam najdalej, wysokie Tatry. Naprawdę widok, wymarzony widok dosłownie. Chciałem właśnie taki pochmurny klimat tych gór, chociaż myślę, że w słońcu też na pewno bardzo fajnie by to wyglądało. Ale kurczę, no sami przyznajcie, widok jest naprawdę bardzo pasjonujący, tym bardziej, że w oddali widać Tatry. Znowu jestem na szutrówce, oczywiście skróciliśmy sobie drogę przez krzaczory. No i jak widzicie, lepszej pogody nie mogłem sobie wymarzyć. Leje deszcz, jak to standardowo z Mogielicy. W tamtym roku złapała nas burza, w tym roku deszcz. Zawsze z Mogielicą wiąże się jakaś przygoda, no ale przynajmniej to będzie jakieś takie fajne urozmaicenie odcinka. Ale obawiam się, że chyba będę musiał schować aparat do mojego plecaka, żeby się nie przemoczył i żeby mi się najzwyczajniej w świecie nie popsuł, bo by nie było materiału na ten film. Także witam kolejnego dnia beskidzkich przygód. Aktualnie razem z rodziną wybieramy się na grzybobranie po okolicach. Jak widzicie, bardzo bujne lasy. Zresztą pamiętam, że gdzieś na tej skarpie kiedyś robiłem biwak z tarpem. Także film odnośnik możecie zobaczyć w prawym górnym rogu. Tam.
No, spoko biwak. Co prawda rok temu jeszcze takiego doświadczenia nie miałem jak teraz, mam trochę większe, ale no roślinność i to wszystko, no to widać, że wiele gatunków roślin, wiele właśnie takich fajnych rzeczy. A następnie po grzybobraniu idziemy na kolejną górę, nieco dalej od Mogielicy. Modyń, ale jest troszeczkę niższa, o jakieś tam 100 metrów. Także myślę, że będzie fajnie. I wszystko mi się przypomina z poprzedniego roku. Gdzieś w tym miejscu był biwak z tarpem i z hamakiem nad szumiącym potokiem. Jak widzicie, jest duża skarpa, także lepiej się tutaj nie zbliżać, bo to się może obsypywać. Tak jak widać na przykład pod tym drzewie. No, prawie się już wywala. No i cóż, lecimy sobie na grzybobranie. A rok jak zwykle owocny, dużo grzybów w lesie, także jest co zbierać.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah, ah.
Patrzcie, jaka okazałość natury. <laughs> Czaszka lisa. No ciekawie wygląda, nawet zęby pozostały, zobaczcie. Nawet zęby widać, no. Nieźle. Powiem wam, nieźle. Prawdopodobnie lisa mi się wydaje. Albo jakiegoś wilka, no nie mam pojęcia. Oczodoły.
Wezmę do domu tą czaszkę. Trzeba będzie wypolerować. Będzie fajna pamiątka. Tak żeśmy pozbierali grzyby, że żeśmy dotarli na szczyt góry partyzantów. Tędy biegnie prawdopodobnie, nie jestem pewny, ale gdzieś w tych okolicach biegnie też szlak partyzancki. A tu widzę, że są opuszczone domy. Chyba. Także od razu urbex w odcinku. Chyba wejdziemy sobie do tych domków. A szlak partyzantów nazywa się dlatego, że przez te góry właśnie przebiegała linia frontu, zachodnia linia frontu podczas II wojny światowej. Przeeksplorujemy sobie te domki. Zobaczymy. Także odpalam sobie latarkę. Spróbuję się przedrzeć przez te krzaczory. Co tam mam w środku? O! Nawet chyba nie muszę odpalać latarki. Odpalę wam. Nie, nie trzeba, to jest dosyć jasno. Dobra. Jakaś beczka. Beczka prochu. Moja sugestia jest taka, że ta opuszczona mini wioska jest z czasów drugiej czy nawet pierwszej wojny światowej. Na pewno ktoś tutaj mieszkał. Aczkolwiek potem zostaje tylko rudera i śmierdzi stęchlizną troszkę. Jakiś pasek, co to jest? Jakieś wiejskie takie przyrządy, także na eksplorację się tutaj nie przyszykowałem. Piszę, że tu jest zakaz wstępu. Przeczytałem tabliczkę, że budynek będzie w rozbiórce i grozi zawaleniem. Nie dziwne, jak to stoi przeszło 100 lat pewnie. Ale o, tam jest jeszcze jeden budynek. Ale głównie to jest pusto. Ponieważ nie da się tutaj za bardzo wejść. Można, firanki jakieś, słuchajcie, pozostały. Także ciekawy mini urbex i ciekawe mini rozmaicenie w tym odcinku. Ty, tu są jakieś rzeczy. Widzę, że jest tam kominek. Szkoda, że tam nie możemy wejść. O, widać w środku kominek.
O, że ciekawie. Wejść tu się nie da do tego budynku. A tu mamy jakieś łóżko. Coś w tym stylu. No generalnie widać, że ktoś tu mieszkał. Czy tutaj coś jest? Tu mógł być jakiś skład drewna. Z tego co widzę, bo jest bardzo dużo desek, takich pociętych drzewek. A tutaj co było? Tu jakieś... O! Jakieś prymitywne, patrzcie, rzeczy. O! Ło! Ło! Sufit widać, że bardzo dobrze zrobiony. Fajnie się podtrzymują te deski. Podłoga już niekoniecznie dobrze. Oj, ruchome deski są niektóre, więc trzeba uważać. Więc tu będę... Tu, nie wiem, tu mogło być jakieś po prostu łóżko piętrowe. Nawet są pozostałości po jakichś półkach, po jakichś meblach. Także to nie jest takie pustaki, jak myślałem. <laughs> Słuchajcie, no to mogło być jakieś łóżko. Tak mi się wydaje, albo jakiś ewentualnie blat, stół. Tu jakieś okienko, także jakieś takie fajne, prymitywne rzeczy. O proszę, i nawet krzesło. Krzesło nawet się zachowało. Także naprawdę super. Obejdę sobie jeszcze ten dom. Zobaczę, czy coś z tej strony jest. Nie ma nic. Okno stare. No i wybite szyby. Także byłoby tyle z tych dwóch budynków. Tam jeszcze jest trzeci, ale tam nie chce mi się już iść. Tak szczerze. Także mini urbex w odcinku, mam nadzieję, że się spodobał. Widzieliście pięknego timelapsa i piękne ujęcia z polany na góry. Także naprawdę bardzo pięknie. No i w tym momencie wracamy z powrotem do chaty i kierujemy się na górę o nazwie Modyń, z którego powinny się rozciągać piękne widoki na Gorce oraz Tatry. Może nawet jeszcze piękniejsze niż z Mogielicy. Także dużo się dzieje w dzisiejszym filmie, dużo fajnych urozmaiceń, więc też i pewnie materiał, mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Jeżeli wam się oczywiście film podobał, to piszcie w komentarzach.
Mamy strome podejście pod górę, także nie ma lekko. No i dobra. Modyń zaliczony. 1029 metrów nad poziomem morza. Także wyprawa zakończona. No i kieruję się w kierunku powrotnym, w zasadzie w kierunku restauracji, by sobie zjeść po tym wysiłku jakiś obiad, bo trochę chodzenia dzisiaj było. Co prawda mniejszy dystans niż wczoraj, ale jednak zawsze coś. Nasza wyprawa dobiega już końca, także kończy się też tym samym dzisiejszy odcinek z tego wyjazdu. Jutro jest niedziela, więc będę kierował się w drogę powrotną do domu, między innymi by zmontować odcinek i z powodu szkoły, bo nie mam czasu na nagrywanie ostatnio. Była to bardzo urozmaicona, fajna wyprawa, było grzybobranie, były wejścia na w sumie trzy szczyty, bo Mogielica, Góra Partyzantów i Modyń. Także w te 2 dni w sumie wyprawy udało się zrobić bardzo dużo. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej takich fajnych wypraw Możecie dać mi znać, czy takie wyprawy wam się podobają. Jeżeli tak, no to napiszcie mi w komentarzach. I cóż, filmy nie będą oczywiście zbyt często, ale będę się starał w miarę możliwości nagrywać co jakiś czas. Także cóż, na tym ostatnim kadrze pięknych gór żegnam się z wami i trzymać się do następnego razu. Hej!